Kultura żywa.
Cześć! Dzisiaj zajmiemy się kulturą materialną. Czym ona jest i jak ważna jest w naszym życiu. Najogólniej mówiąc, kultura materialna to wszystkie fizycznie istniejące rzeczowe wytwory stworzone przez człowieka. Zarówno przedmioty sztuki, jak i przedmioty użytkowe. Powstały one jako efekt doświadczeń i nabywania umiejętności przez ludzi. Do kultury materialnej zalicza się również sposoby wytwarzania przedmiotów, na przykład technologię produkcji stali, sposoby uprawy roślin, hodowli zwierząt. Ale zaliczyć do kultury materialnej można na przykład też narzędzia, odzież, obiekty budowlane, zabawki, a także elementy kultury duchowej, takie jak obrazy czy rzeźby. Przykłady kultury materialnej możemy podzielić na trzy grupy, wydzielone ze względu na poziom skomplikowania. Pojedynczy przedmiot stworzony przez człowieka lub budynek, obiekt nazywany jest rysem kulturowym. W przypadku wzajemnego powiązania poszczególnych rysów kulturowych o wspólnej treści mówimy o kompleksie kulturowym. Jeszcze bardziej skomplikowaną formą kultury materialnej nazywamy konfigurację kulturową. Jaką funkcję pełni kultura materialna? Z całą pewnością jej główną funkcją jest praktyczność. Tworzy ona przedmioty codziennego użytku, a więc wszystko, co możemy zobaczyć wokół nas. Domy, kościoły i tak dalej. Jednak aby mogło coś powstać z rąk ludzkich, najpierw musi pojawić się jakiś pomysł, a ten element należy już do kultury duchowej. Dlatego ich wzajemna potrzeba przenikania się jest bardzo ważna.
Kultura żywa.